Ciężkie jest życie youtubera, kiedy taka maszyneria nas zagłusza i nie wiem, nie słychać nas w ogóle, jak co mówimy. Dlatego musimy poczekać, aż to odjedzie. Proszę Państwa, jako że jesteśmy smakoszami kebabów, sprawdzimy, gdzie jest najlepszy kebab, gdzie jest najgorszy. Wystawimy im ocenę, sprawdzimy, gdzie można się dobrze nażreć. A teraz, proszę Państwa, idziemy do Doner Kebab XXL, ulica Waszyngtona w Białymstoku. No proszę Państwa, prawdopodobnie jest to jedyny kebab w Białymstoku, w którym jest baranina i dlatego tutaj właśnie Rafał mnie zaprosił dzisiaj, aczkolwiek ja już tutaj byłem wiele razy, ponieważ kiedyś tutaj mieszkałem właśnie w pobliżu, więc jestem tutaj nie pierwszy raz. No i właśnie był właśnie kebab z mięsem z baraniny, chociaż tak naprawdę nie była to stuprocentowa, baranina, ponieważ było to zmieszane mięso baranie razem z wołowiną. O smaku za chwilę, no ale Rafał, co masz do dodania?
A, jeszcze tak o, bo żeśmy mieli okazję też zobaczyć nową pracownicę, bo tam bardzo młoda kobieta teraz pracuje i rozpoznała nas, za co pozdrawiamy.
I rozpoznała nas.
Menadżer do nas nawet podszedł, od tyłu nas zaszedł. Myśleliśmy, że będzie jakiś problem, ale nie!
Że myśleliśmy, że będzie nas opieprzał, że nie można tu nagrywać, ale podszedł do nas od tyłu, tak my trochę przestraszeni.
Normalnie też z nami porozmawiał i...
O chłopaki, co wy tutaj nagrywacie, tak? A my powiedzieliśmy tak smakosze kebabów i tak dalej.
No, właśnie będzie test i że testujemy i że po prostu, żeby się o nic nie martwił.
Wytłumaczyliśmy.
Ten menadżer sam nam przyznał, że oczywiście, no baranina, bo tutaj baranina akurat z wołowiną była zmieszana i również się o to właśnie mięso zapytałem. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o tą moją tortillę, to ja tam czułem samą baraninę. No, ja jestem prostym konsumentem, ale może ty, Oskar, jako wymagający bardziej się wypowiesz.
Jako że jadłem wielokrotnie kebaba, wielokrotnie z baraniną, bo gdy mieszkałem za granicą, na przykład w Brukseli, w Belgii, albo jak niedawno byłem właśnie w lutym tego roku w Anglii, w Wielkiej Brytanii i tam właśnie nagrywałem nawet odcinek ze smakoszów kebabów i jadłem właśnie kebaba z baraniną, to smak jest zupełnie inny właśnie. Prawdziwa baranina w tych kebabach zagranicznych faktycznie uczuć. Natomiast tutaj niewiele różnicy czułem w smaku względem zwykłej wołowiny, a tej mieszanki wołowo-baraniego mięsa, więc ja jestem odrobinę zawiedziony, no ale kebab nie był zły, więc sam kebab był ok, natomiast nie czułem baraniny za bardzo.
Ja tutaj miałem gdzieś paragon.
Ilość mięsa.
Ilość mięsa. No mało, bardzo dużo mięsa. Ja ledwo co wepchnąłem. Jak na mało tą
Ja się nie zgadzam. <laughs> Wręcz przeciwnie.
W mojej tortilli było dużo mięsa, było właśnie dużo mięsa w mojej tortilli.
A ja wręcz przeciwnie, w tym boksie większość to była frytki, dopiero potem mięso, a na końcu surówka. Nie lubię takich połączeń. No więc mięsa dam na 5-6. Niestety nie...
No ja mogę dać nawet i więcej, 9, bo dla mnie smakowało w tortilli.
No dobra, okej.
U mnie było, mówię,
To gatunek mięsa to mówiliśmy. Właśnie kupiliśmy tą mieszankę wołowiny i baraniny.
u mnie właśnie bardziej ta baranina była. Bardziej to baranina.
No ja nie czułem tego, okej. Cena. Ty zapłaciłeś za 16 za tortillę i ja 16 za tortillę. Wzięliśmy jeszcze do tego napój.
No i ogólna ocena dajesz.
No wiesz co, ja bardzo wysoko ten lokal mogę ocenić. Będziemy dalej jeszcze szukać jakichś dobrych tortilli, kebabów, ale ten lokal można wysoko ocenić. Panie menadżerze, który do nas podeszłeś i chciałeś z nami porozmawiać, my pana serdecznie pozdrawiamy i dalszych sukcesów w pana pracy życzymy.
Tak. No i co, ja bym chciał gdzieś się wybrać właśnie do Warszawy, żeby nagrać tam właśnie kebaba z prawdziwą baraniną. Podobno jest. Jeśli ktoś wie, gdzie w Warszawie można zjeść kebaba z prawdziwą baraniną, podobno kosztuje 30 zł czy coś takiego. Dajcie nam znać, dajcie nam adres, pojedziemy, zobaczymy, nagramy, chętnie spróbujemy. Niedługo będziemy w Warszawie, przy okazji ogólnie, więc moglibyśmy kebaba nagrać. Dajcie znać. No i co, na dziś wszystko. Czy coś jeszcze do dodania?
Tak, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy do następnych materiałów. Cześć. Daj suba i łapkę do góry. Smakosze kebabów.
Słuchajcie, moi mili, patrzę, że was bardzo dużo nas ogląda i z niecierpliwością czekają na kolejne odcinki smakoszy kebabów, bo też innych alternatyw dla kebabów. Piszecie w tych listach nie tylko do Oskara, ale też i do mnie. A czy ty będziesz w tej części Polski, a czy tutaj zajedziesz, czy tam zajedziesz? Słuchaj, no ja pewnie, że będę w tej części Polski, tylko że kwestia jest taka, że to jest sprawa właśnie finansowa. Nam na tę chwilę jest potrzebne 1000 zł, żeby zorganizować i nakręcić kilka naprawdę dobrych odcinków smakoszy kebabów. I powiedzmy sobie szczerze, bez pieniędzy to naprawdę nie da rady. Jeżeli tobie zależy na tym, żeby dalej się pojawiały nowe odcinki, proszę, wejdź, proszę cię, w opis tego filmu na zrzutkę, zrzutkę.pl i tam będziesz miał napisane, jak nas wesprzeć. Naprawdę, dziękuję za liczne listy, ale też i słowa poparcia tego, co my robimy, bo widać, że są jednak ludzie, którym po prostu się to podoba, co robimy. Już wiele, wiele lat my tutaj pracujemy, robimy w Białymstoku różne filmy. Są one bardzo często cytowane, czy też udostępniane przez różne serwisy informacyjne. To znaczy o tym, że nasza praca jest doceniana. Chcecie, proszę Ciebie, nowych odcinków Smakoszy Kebabów? Proszę. My będziemy robili to w różnych częściach Polski, tylko że my sami nie mamy za dużo też funduszy. Proszę, wesprzyj, jeżeli Tobie zależy. Każda nawet symboliczna złotówka, jeżeli każda osoba po obejrzeniu któregokolwiek materiału wpłaci choć tą symboliczną złotówkę, to już żeś nas już bardzo wspomógł. Dziękuję bardzo.
Nie nazywaj gównem.
Musimy poczekać, aż to przejedzie, bo to jak tutaj stoimy i nagrywamy, to to ogólnie nas zagłusza, więc och, będzie chyba tutaj z 5 minut czekania, zanim to przejedzie dalej. No jedźże szybciej, jedź! Akurat teraz musiał jechać, no wspaniale. A to jest jedyne miejsce w Białymstoku, gdzie jest jasno, bo mamy tutaj jakieś takie lampy, nie lampy. Dlatego tu nagrywamy, bo tak ogólnie to jest ciemno.
<coughs> No my tutaj standardowo po prostu mamy takie problemy zawsze, spójrzcie, weźcie ludzie.
Ciężkie jest życie youtubera!
Tak, nie da się tego nagrywać, to może miejsce zmienić.
Dobra, dogramy już tutaj, to pojedzie zaraz. Czekaj. Tak, jeszcze raz muszę spróbować. To nie jest prawdziwa baranina.
Baranina to nie jest.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobrze nagrywasz, tak?
Tak, dobrze.
Mieszana. Mieszana z wołowiną. Czuć. Dobra, siadaj. Zaraz będzie twój. Wiem. Wiesz, gryza.
Wyśmienite.
Pokaż mi to bliżej. Dobra, jedz.
A w tym kebabem jak ilo.
Dawaj gryza.
No i siadamy.
No to pokaż, co tam masz ciekawego. Z jakim sosem wziąłeś?
To jest wieprzowy, to jest sos czosnek ostry. Zaraz zobaczymy, ocenimy, jaka to w ogóle jakość jest.
Tak?
Warzywa świeże.
Czekaj. Bierz gryza. Dobra, leci.
I teraz mięso wieprzowe w kebabie. To jest fenomen.
Co, dobre to?
No, to akurat smakuje.
Pokaż mięso jeszcze, jak gryziesz, bo ja muszę mieć nagrane, jak ty mięso bierzesz. O, tak z boku teraz, czekaj, wyłącz. Jak mięso bierzesz na tego, o. Dawaj do gęby. Puść oko do kamery.
No dobra, dobra.
<laughs> Dobra, coś z tego zmontuję.